Chodzimy, bierzemy skali i natychmiast wiejemy! Mm. <słuch> <słuch> Blue? Co tam robisz? Mam ją w nogi. Spójrz co mam. Co ty wyprawiasz? Jedziemy na Beach Bowl. Jest czwarta rano. Najlepsza pora na skating. Nie mogę, mój stary. Skali. Jak ją zdobyłeś? Spokojnie. Spływamy. Koszulka i naszyjniki. Załóż no załóż, wchodzisz w to? To był celowy akt wandalizmu. Za wyrzucenie ze szkoły. Ty, spas. Może pojedziemy autobusem. Fryer z ciebie. Jesteśmy na międzystanowej. Sam jesteś Fryer. Gadaj z dróg. Stój bo strzelam Jimmy to pół mózg Jimmy to pół mózg Jimmy's a nomnot Jimmy's a nomn Jimmy's a nomn is a nomn Jimmy's a nomn Jimmy's a nomn Jimmy's a a nomnus Wstawaj, Jay. Jay, get up. Jay wstań. Jakieś wieści? Blokada na autostradzie numer 5. Mówię o Dek Dogach. Są na wolności. Robimy z nich bohaterów. To pani zasługa, sierżancie. Pośpiesz się, co tam robisz? Rodzisz? Bez cesarki się nie obejdzie. Przyj, stary. Nie mogę. Spas, już widzę, jak robisz nad tym, Oli. Patrz. Russell Grundy. Russell Grandi. Ma najlepszego frontside kickflipa. Chrzanisz. Spas ma najlepszego, prawda? Jasne. A to co, chłopcze? Oddawaj. Śmiejcie się. Przynajmniej ze mnie się nie śmieją. Mój jest wielki. Fakty są inne. Jakbyś się znał, panie sine jaja. Człowieku, ja straciłem cnotę, gdy miałem 10 lat. Jasne. Żebyś wiedział. Ty tylko walisz konia. Każdy to robi. Ale nie ja. To naprawdę masz sine jaja. Hej, moje jaja nie są sine, tylko czerwone, bo jestem czarny, a nie biały. Słuchaj, Kotku. Znajdziesz młodego Bernardiego. Potem wyrwiesz mu jego wątrobę i zjesz. Skąd to wziąłeś? Co? Ten tekst z wątrobą z filmu. Pewnie zwiał tak jak jego brat. To był dobry plan. Mógł wypalić. Zamknij się. Daj mi pomyśleć. Moje naklejki. Spokojnie, nie stracisz ich. Pomóż nam znaleźć pokera. Gdzie on jest? Kapuścia na głową? Pojechali. Co to takiego? To ich mapa. Ty oszuście, ty baranie Dokąd pojechali ci, gówniarze? Na Beach bowl, żeby zdobyć sponsora. Będzie tam Tony Hawk. Z wisami i powiewa. Gołąb, jedziemy. Stary, co? Blue mówił ci, że pani Fillingham pokazała nam co nieco? Nie miała majtek, miała geniuszu. Odczep się, to był gąszcz. Jakiego były koloru? Białego. Po prostu mi je pokazała. Chyba mnie pragnie. To niepewne miejsce. Słyszałem różne opowieści. Muszę się zabezpieczyć. Zarżnęli tu tylko jednego kolesia. To nie rzeźnia. Wchodzę. Chodź. Chłopaki, chłopaki. Kolera. Poker widziałem kogoś. Człowieku, to jest ściana. Ale odlotowe miejsce. Panowie, trzeba się zabawić. To miejsce jest wysuwiste. Co? Jakieś trefne słowo. Bo nie ty je wymyśliłeś? Nie. Bo co to w ogóle znaczy? Miodzio, cacy. Mogę je kupić? Pięćdziesiąt centów. Wysuwiście. Back. Just give me some wheels so I can roll on my back. Or solo, or up, a so so. Loco, make the girls dance like go go. Never so so, always turn one. Don't hold your it down one. Pick it up, pick it up now. Move back, move back. Turn it up, burn. Bierzemy ich. Weszli na nasz teren. Uspokój się, co? Chodzi na Modina. Wyluzuj, jasne? Jak nazwiesz swój trik? Nie wiem, spazm. Tony Hawk nie da ci kasy, jeśli nie zrobisz spazma. Nie podpuszczaj go. Niech sam zdecyduje.